Wolę Ratatouille, bo to jest w klimatach Chrystusa. Czy ten film jest zjebany, to w sumie ja to wiem. Sam nie wiem, kurde.
Każdy to wie.
Nie wiem, czy oglądamy Ratatouille, czy ten film.
Mam pomysł.
No.
Jedynka Ratatouille, dwójka ee, Super Mario.
A zliczysz te jedynki i dwójki?
Okej. No, zliczę. Nawet nie będę musiał liczyć.
Okej. Dobra. Ho, ho!
Jed jedynka Ratatouille, dwójka Super Mario.
<laughs> jeden, dwa, trzy, jeden, dwa. Dobra ankieta.
Głosujcie. Jedynka Ratatouille, dwójka Mario.
O kurna, jaki spam.
O kurde, Patryk, co żeś znowu wybrał?
Spam powiadomień mam.
Gorące muszki twojej okolicy?
<laughs>
Niestety nie.
<laughs> Niestety nie, szkoda. No dobra, czyli wygrała jedynka, czyli Ratatouille, tak? No dobra. No to w takim razie zaczynamy Ratatouille, Ratatouille, Ratuj. I Kuzo, guys. I jak coś, ski dwadzieścia pięć złotych, hehe. Oj, nie mam dźwięku, sorry, już mam.
I pięćdziesiąt chyba.
Skip, o, to skip pięćdziesiąt złotych.
Jesteśmy przy animowanych abominacjach i renderowanych koszmarach, które w poprzednim odcinku zapewniła nam platforma YouTube Kids.
<laughs>
<laughs>
Przyjrzyjmy się dzisiaj całej wytwórni
Głośniej, no dobrze, już, już, spokojnie. Już.
odpowiedzialnej za produkcję z kategorii Z. Niektórzy z Was zapewne pamiętają Kung Fu Pandę, ale to nie był Kung Fu Panda, tylko jakaś tania zżyna.
Z, Dragon Ball Z?
Po dłuższym researchu, czyli sprawdzenia strony na Wikipedii, zorientowałem się, że była to nie pierwsza, nie trzecia, a piąta animacja w karierze tego studia. A za chwilę będziemy omawiać ich drugi film, czyli się cofamy.
It's rewind time.
Niedobrze. Ratatoing! Wyprodukowany w dwa tysiące siódmym roku bootleg, czy też rip-off pixarowskiego Ratatouille'a, którego premiera miała miejsce w dwa tysiące siódmym roku. Co?
Tak, ja.
Dawno.
Szybkie są cwaniaczki. Wyobrażacie sobie zrobić czterdziestominutowy film w niecałe pół roku? A to oznacza, że albo za to jest odpowiedzialny
Wiesz, wiesz Fuzji, czemu lubię D B? Bo jestem z pokolenia Z. He, dobre, dobre.
geniusz, który potrafi kilkoma kliknięciami zrobić Awatara dwa w Blenderze. Albo porwali zgraje studentów, którzy nie dostali się do łódzkiej filmówki na animację. Zamknęli biedaków w piwnicy i kazali właśnie to robić. A ponieważ jest to produkcja brazylijska, obstawiałbym prędzej tę drugą opcję. Zgaduję, że na oryginał poświęcili trochę więcej czasu i trochę mniej taniej siły roboczej, dzięki czemu mogli bardziej dopracować scenariusz opowiadający o spełnianiu marzeń, o pasji, o miłości i takich tam pierdołach. Oraz animacje, gdzie mogliśmy podziwiać piękne centrum Paryża. Piękny, romantyczny Paryż. Ten epitet nie zestarzał się za dobrze. No ale przynajmniej możemy sobie pooglądać pyszne komputerowe jedzonko i... A, jedzenie. Może Ratatouille będzie miał coś podobnego do zaoferowania. Okej, show me what you got.
O, pysznie się zapowiada.
Mmm, aż mi się przypomniała szkolna stołówka. Z- Zaraz, oni po polsku szprechają?
O!
Boskie, prawda, Oskarze?
Jakaż to radość spłynęła na moje serce, gdy mignęła mi się strona na dubbingopedii. To oznacza, że to coś...
Jest trochę za cicho, gdzie filtry? Filtry na miedziu są niepotrzebne.
Czekaj, ja podgłośnię Discordowo.
Okej.
Wypuść.
Ma polski dupling! Wyobrażacie to sobie? Ktoś na to spojrzał i pomyślał sobie:
Hmm, to naprawdę dobry pomysł, żeby polskie dzieci mogły w pełni doświadczyć piękna tego dzieła w naszym rodzimym języku. Co sądzicie, panowie?
<laughs>
No trudno się nie zgodzić.
I na dodatek przetłumaczyli nawet tytuł Nasz szczurek Ratatunek.
Za głośno jest podobno teraz, okej, to może trochę
Eee, czekaj.
<laughs>
ściszę.
Okej, puść.
Ratatunek to ja będę potrzebował pod koniec odcinka, ale zobaczymy, oglądamy.
Szczurek Ratatunek.
Polska szkoła tłumaczenia nadal w formie. I co to w ogóle za litera? G z kropkami. G umlaut.
Chcę podgłośnij, miło, Marshall.
Direcao de arte. Dyrektor artystyczny. Jak przy tym czymś pracował dyrektor artystyczny, to jesteśmy zgubieni.
Nawet nie wspominam o tym, że te napisy początkowe ciągną się przez półtora minuty, żebyście dokładnie mogli się przyjrzeć, kto jest odpowiedzialny za te tekstury na przykład, które nie istnieją. Jak się przekonamy za chwilę, każda potrawa ma tutaj taką samą teksturę.
Chyba raczej zamówię placek z larw w gładkim sosie szparagowym.
Mieszanina błota i wymiocin. Może oprócz przypraw, bo worek kokainy akurat im świetnie wyszedł. Idealnie też dobrali ujęcia pod tych ludzi. Pamiętacie, jak w czołówce Reksia pod każdy dział ten robił coś innego? Zdjęcia, montaż i w ogóle. A tutaj muzyka, kran, produkcja, podłoga, scenariusz, słoiki z jakimś ćpaniem zapewne, reżyseria, znowu podłoga.
Oto cudowne miasto.
Świebodzin?
Położone w krainie pełnej słońca, zatopione w jednym z najpiękniejszych krajobrazów świata.
To musi być Świebodzin, w końcu opisuje Polskę. Polska górą! No ale trzeba przyznać, bardzo miły akcent w zagranicznej produkcji, szanuję.
Hmm.
Klienci przybywają z daleka, aby posmakować słynnych dań serwowanych w Ratatunku, ulubionym lokalu najbardziej wyrafinowanych i wymagających szczurów.
No te moje szczury jak wygryzają dziury w ścianach, to nie są jakoś wybredne. A tutaj w restauracjach muszą się gościć burżuje.
Wyborne te dania przygotowuje ze swoich tajemnych składników sam szef kuchni.
Gesslerowej w tej kuchni chyba raczej nie było.
O, pysznie się zapowiada.
Mają państwo wątpliwości?
Mam trzy wątpliwości. Pierwsza z nich to to, czy przeżyję tutaj chociaż jeden posiłek.
Bezsprzecznie, Marianno.
Restauracja jest rzeczywiście doskonała.
Kojarzycie, jak każdy reżyser ma swój znak rozpoznawczy? Kubrick ma długie ujęcia, Anderson symetrię w kadrach, Nolan bawi się czasem, a studio Video Brinquedo ma bohaterów ze spazmami.
Hmm.
Nie, nie.
Nie, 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 nie.
Bo tak naturalnie ruszają głową w jednej osi.
Jakiś problem?
Tu jest coś dziwnego.
Wygląda jak coś, czym karmili animatorów w tych swoich piwnicach.
Jeszcze miesiąc i nas wypuści. Jeszcze miesiąc i nas wypuści.
No renderuj się, głupiaku! No ale najwyższa pora poznać kucharza odpowiedzialnego za te kulinarne dzieła sztuki.
Cześć! <laughs> Pracowita noc, Marcelu, nieprawdaż?
Co ci ludzie mają do fetyszowania tych zwierząt? I to zwierząt kelnerek. Najpierw pandzie,
Hmm.
a teraz ta
Cześć! <laughs>
podeszła takim zalotnym krokiem. Wygląda jak te atencyjne kurwiszcza z TikToka, co udają prostytutki z G T A. Wypierdzielaj, nigdy nie grałaś w G T A. Tylko szukasz pretekstu, żeby pokazać dupę w internecie dla lajków.
Czy stolik numer cztery się zdecydował?
Zamówił placek larwowy.
Czemu nic nie mówisz?
No to właśnie mówię! Dopiero przyszłam!
Zawsze kończy się tym samym.
Dobrze, że znasz naszych klientów.
Dobrze, że umiesz zgrać głos z ruchem ust.
Hmm.
Czy ta mysz może przestać być zalotna? Zaraz rzygnę! A jeszcze nic u nich nie zjadłem. A co oni w sumie mają w tej karcie do zaoferowania?
Suflet krewetkowy, a dla ciebie burger z robakami i cheddarem.
Przestań jadać te śmieci, to niezdrowe.
Tatku, ja uwielbiam cheddar.
To nie ser, to plastik!
Kochanie.
Nie szkodzi, nic się nie stało. Plastik też lubię.
O, widzicie jak młody, przystosowany do życia w społeczeństwie? Nie będziesz narzekać na mikroplastik w jedzeniu, jeśli ten ci zasmakuje.
Mam nadzieję, że wszystko będzie smakowało.
Nadzieja matką głupich. Kilka szczurów, które przyszły na kolację, zaczynają się za bardzo interesować kulisami ratatunka.
Cóż to za niezwykłe składniki? I skąd pochodzą, skoro nie sprowadza ich żadna inna restauracja?
Takie dania podaje się tylko u was. W czym tkwi ich sekret?
Pewnie jego stara sradogara, a twój stary to wpierdal. Przepraszam.
O, co za dzień.
Pięknie, pięknie.
O, bo tak się narobiłeś cały dzień stojąc przy tym jednym garze i mieszając cokolwiek to nie jest.
A po zamknięciu czeka jeszcze tyle roboty. Nie pamiętasz, że dziś czwartkowa noc?
O, rany! Zupełnie zapomniałem, dziś czwartek!
Właśnie.
Czwartek!
Właśnie. A po zamknięciu czeka jeszcze tyle roboty. Nie pamiętasz, że dziś czwartkowa noc?
O, rany! Zupełnie zapomniałem, dziś czwartek!
Właśnie.
No właśnie. Co głupota. No a te typy nadal nie dają za wygraną.
Młodzieńcze, wyjaw nam proszę, co sprawia, że wszystkie wasze dania są tak wyborne? Czemu zawdzięczają swój smak?
Przykro mi, jestem tylko kelnerem. Nie znam przepisów.
Jestem pewien, że coś wiesz. Spróbuj sobie przypomnieć.
Człowieku, ja tu robię na umowę zlecenie. Jestem od dziesięciu godzin na nogach. Próbuję jakoś dorobić na studia, a napiwki to jedyna rzecz, jaka mnie tutaj trzyma. Przy najbliższej możliwej okazji stąd spierdalam, więc naprawdę nie obchodzi mnie, jak tutaj robią jedzenie. Może frytki do tego.
To niemożliwe, żebyś był aż tak niezorientowany.
Możliwe. No i maglują tego biednego kelnera. No ale Marcel w końcu się pofatygował do klientów.
E...
O, chciałeś powiedzieć zajęty?
E, e, tak.
Którzy nie mogą się go nachwalić.
Proszę nam wyjawić, w czym tkwi sekret tak niezwykle wybornego smaku waszych potraw?
<laughs> Wtedy przestałby być sekretem.
Bardzo prosimy, chłopcze.
No dobrze, powiem.
No okej, to było proste.
Jakie są kody nuklearne, panie prezydencie? Jaja sobie robisz? Mam zdradzić tajemnice rządowe, od których zależą losy świata, takiemu podrzędnemu. Bardzo proszę. No dobra, słuchaj tego. Jeden, dwa, trzy.
Na szczęście Marcel jest bardziej ogarnięty niż głowy niektórych państw i odpowiada w tak wymijający sposób jak korporacje, gdy odwalą jakąś inbę.
Nasze dania przygotowujemy z mnóstwem, mnóstwem, mnóstwem.
Zaraz oszaleję, mów!
Dania przygotowujemy z wielką dbałością i uwagą.
Co nie spodobało się lokalnym szczurokratom.
Mogę cię tutaj prosić, Marcelu?
Oczywiście. Czym mogę służyć?
Co dodajecie do jedzenia, że jest takie pyszne?
Nie rozumiem.
A co tu jest do rozumienia? Prostszego pytania chyba nie można zadać.
O, tylko nie to, tylko nie znowu.
Proszę nam powiedzieć.
Hej, po co pani ten notatnik?
Do pisania. A do czego służy notatnik? Nie wiem. Może będzie nagrywać stary poradnik na YouTube'a. Na szczęście udało mu się uniknąć zdoksowania tajemnicy jego potraw, ale na zapleczu czeka na niego trudniejsze zadanie.
Marcel, chodź do kuchni!
Widzę, że już czas na naszą nocną zmianę.
W ogóle szacunek dla tej restauracji, że tak ogarniają to tylko w cztery osoby. Już więcej obsługi widziałem w podrzędnych kebabach, a oni mają na głowie cały lokal. Tylko czy dowiemy się w końcu, dlaczego te szczury były takie wścibskie?
A już myślałem, że się wygada.
Sami o mało nie wpadliśmy.
Te cwaniaki okazały się być z konkurencyjnej knajpy, która radzi sobie co najmniej kiepsko.
Nigdy nie byliśmy.
Nie jesteśmy w stanie konkurować z ratatunkiem. Musimy się więc go jakoś pozbyć.
Uuu.
Przyszedł mi właśnie do głowy pewien pomysł.
Three, two, one.
No ale może nasza ekipa będzie miała mniej brutalne rozwiązanie.
Dopóki ratatunek działa, będziemy tracić klientów.
Zaczęliśmy ich tracić, odkąd popadliśmy w obsesję na temat tajemnic ratatunka.
Hmm, no bardzo ciekawe! Czy nasza restauracja plajtuje tylko dlatego, że zamiast ją prowadzić, to chodzimy obżerać się do konkurencji?
A w dodatku wszystkie te próby zdobycia jego sekretu kosztowały nas już majątek.
Ale debile, nikt się nie zorientował w międzyczasie.
Jadamy tu niemal codziennie.
Co, codziennie żaden nie pomyślał po dwóch, trzech dniach, że to nie ma sensu i wypadałoby bardziej zadbać o własny interes? Ale stała się rzecz straszna. Coś, czego nie byli w stanie przewidzieć.
Muszę się przyznać, że nie wiem jak, ale zostawiłam tam mój notes przy rachunku.
Może dlatego, że nie masz kieszeni.
Jeśli się wyda, całe przebranie na nic. Może będziemy mieli szczęście i nie otworzą notesu. Nie pokazujmy się tu przez jakiś czas i przemyślmy nasz plan.
Dlaczego ten gościu brzmi, jakby był głosem pomocy w jakiejś grze komputerowej? Aby przeszukać ciało, wciśnij F.
<laughs>
Gdy pasek energii spadnie do zera, twoja postać umrze. A tymczasem w kuchni Marcela...
Chodźmy już, Grzesiu.
Yy, Co to było? Co to za kadr, ja się pytam?
Mm.
Ile razy jeszcze dacie zbliżenie na te... Nawet na tej zielonej stronie nie widziałem tak obleśnych... No dobra, widziałem, ale to jest bajka dla dzieci. Teoretycznie. Naprawdę piękne ujęcie. Gdzie oni biegną w ogóle? Perspektywa? Pierwsze słyszę. Cała prawie półtora minutowa sekwencja była szykowaniem się na akcję obrabowania pobliskiej restauracji z ich pysznych, niezgniłych produktów.
Hej, ciii.
Czy można zamówić Star Treka przerobionego? Pewnie, że można. Chcecie moje, mój kod do karty, karty bankowej? No chyba was pogięło.
Mm, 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 mm.
Pamiętajcie, musimy być cicho, żeby żadne człowieki nas nie usłyszały. Ten jeden typek.
Ups.
Hej, patrzcie!
Mhm.
Wywęszyłem tam coś pysznego. Truskawki! Piękne, czerwone i pachnące świeżością.
Idź po nie, prędzej!
A. Hmm.
A, mm, mhm. <laughs>
Chwileczkę, grubasie. Jeśli będziemy nieostrożni i zostawimy tu ślady, nasze źródło dostaw wyschnie.
Ale jej
No dobra. trzy dwa osiem.
Jebany podał.
Kiedyś zrozumiecie ten żart, zaufajcie mi.
dezaprobata nie powstrzymuje go przed zorganizowaniem Mission Impossible.
A?
Coś ty narobił, idioto!
Okej, mocne słowa.
Chwileczkę, grubasie.
Bajka dla dzieci, przypominam. Może podobnie jak ja po prostu
Tak, SpongeBoba też można zamówić, chętnie bym nawet zobaczył.
lubi nazywać rzeczy po imieniu, ale gówniany film. A w międzyczasie jedna z tych pani szczurów szpiegujących wbiła do ich restauracji jak do siebie, żeby wrócić się po zostawiony tutaj notes.
Jest!
Całe szczęście, że zamknęli drzwi, bo ktoś niechciany mógłby się tutaj...
Zajebista ochrona.
A jednak otwarte. Ktoś tu chyba nie ogarnął animowania drzwi. O nie, a czy to oznacza, że wścibska baba pozna i przywłaszczy sobie sekrety Ratatunga?
O, to stąd pochodzą ich składniki. Lepiej pójdę, nim mnie zobaczą.
Ta, ta, czekajcie, o to konkretnie, ten, ta cała ta, jak to się nazywa? Um, zapomniałem słowa.
Klatka.
Y, co?
Klatka, kuchnia.
No można powiedzieć, nie o to mi konkretnie, znaczy niby o to mi chodzi, ale e, no to wszystko, co widzimy w każdym razie, przypomina mi tę mapę z C S-ów albo kodów, kurde, The Rats, czy jak to się tam nazywało.
A tak, że taki mały byłeś i się biegało po pokoju, no.
Tak, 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 tak. Tak, mam flashbacki takie, kurde, to były śmieszne mapy, muszę przyznać. The Rats.
Stąd pochodzą ich składniki. Lepiej pójdę, nim mnie zobaczą.
Ale szybko idzie.
Chodźcie, chodźcie, trzeba się stąd zmywać.
Ale piękne przejście
No właśnie, sceneria, o to mi chodziło. Jesteś bardzo mądrym chłopcem, Pajae.
z tej samej sceny na tę samą scenę.
A, powiedzmy, że przejechaliśmy się na ludzkiej karuzeli.
Mnie to nie śmieszy.
To całe narażanie życia sprowadzało się do ukradnięcia dosłownie jednej truskawki.
Wspaniale! Będziemy mieli składnik na tydzień pysznego gotowania.
Bardzo, do-, bardzo dobrze, bardzo oszczędnie. Widać, inflacja zawitała również do Ratatunga. Moja teoria, że to się dzieje w Polsce, potwierdza się na każdym kroku. Niestety szczurokraci
E, Miedziu, ty jesteś jeszcze świeżakiem w tych kwestiach. Ja jestem profesjonalistą, bardzo łatwo rozpoznam, co się dzieje w Polsce. Mianowicie mówię po polsku.
uknuli iście szatańską intrygę. Jak odciąć jego źródło do świeżych składników?
Możemy
Tak, będą zapisy live.
im nieco skomplikować to zadanie.
Nie mam pojęcia, co ty sobie wymyśliłeś.
Dwa, trzy, teraz!
Jejku, co ta pani robi? Co to za dźwięki? Chyba za bardzo jej się podobało w tej budce do nagrywania. Pani Anetko, materiał na T V Puls nagrywamy w przyszłym tygodniu. Co tu się odpierdala? Cokolwiek by się nie działo, ich plan zadziałał, co poskutkowało dodatkowymi zabezpieczeniami w ludzkiej kuchni.
O. E, e,
Aha, złapię to, zabiję się!
E. A, a.
Kurde, blisko było. Ale pomimo utrudnień udało im się znaleźć nie lada przysmak.
Tabliczkę czekolady.
Dotąd nie mieliśmy jej w karcie.
Ale już mamy.
Oj, chyba jednak nie macie. O nie, nie uda mu się wynieść czekolady, bo jeszcze nie ogarnęli animacji podnoszenia. No ale po kiego wała tam przyszli w trzech? Może ktoś mu pomoże z łaski swojej.
Czy będą też live przeglądania polskich kreskówek? Polskich kreskówek, a chodzi o kanały. Może kiedyś, ale no, czym mówię, ja nie planuję, oprócz live'ów z kreskówek, ja tutaj nie planuję nic robić tak naprawdę. Ja tylko się na Future Fusion teraz skupiam.
I co teraz?
No właśnie, co teraz? Gdyby tylko był tutaj ktoś, z kim mógłbym to wynieść. Uuu, chyba widziałem kotecka.
Jak on biegnie?
O kurwa.
Bo dokładnie tak biega kot. Okej, to im przyznam.
A what if? Jak będzie pomysł na what ifa, to się zrobi. A czy będą live z gier? Tak, będą, będą. Tylko na razie mi się nie chce, bo się zajmuję Future Fusionem głównie. Na razie chcę się skupić na tym, żeby ten Future Fusion się troszeczkę rozrósł, a potem będę robił live z gier na Twitchu, bo każdy live z gier na Twitchu to może być dzień robienia Future Fusiona, więc wolę się na tym na razie skupić. Także tak to wygląda.
Dawno tak dobrej rzeczy nie widziałem.
Dobry pomysł.
Kot samiec alfa.
Nie chcę zostać kocią kolacją.
No niestety tym razem misja się nie powiodła, więc klienci będą musieli zadowolić się innymi daniami. Na przykład...
Zostać kocią kolacją.
No niestety tym razem misja się nie powiodła, więc klienci będą musieli zadowolić się innymi daniami. Na przykład daniem dupy przez kucharza.
Nie na to.
Stawiam, że Future Fusion padnie po miesiącu. Kuba, ty naprawdę tam tylko wchodzisz, żeby pisać jakieś pierdoły i głupoty. Jak nie chce ci się oglądać, to po prostu nie oglądaj, Kuba, naprawdę tyle ci powiem. Bo naprawdę twoje ostatnie komentarze, wszystkie twoje komentarze pod tymi filmami to jest, ale to jest chujowe, ten kanał idzie w złą stronę. Kurwa, nie chcesz, to nie oglądaj, ja pierdolę.
To liczyłem, ale na pewno będzie smaczne.
No ale nie ma co się zniechęcać. Zatem zorganizowali drugie podejście.
Co robimy? Nie mam nic na kota.
Bez przerwy jakieś przeszkody.
No ale nie ma co się zniechęcać. Zatem zorganizowali drugie podejście.
Co robimy? Nie mam nic na kota.
Bez przerwy jakieś przeszkody.
Ta sytuacja jest nie do przyjęcia.
To jest nie do przyjęcia. Jakim prawem utrudniają mi okradanie ich kuchni? Ale niestety ktoś im się...
Nie do przyjęcia.
To jest nie do przyjęcia. Jakim prawem utrudniają mi okradanie ich kuchni? Ale niestety ktoś im siedzi na ogonie.
Co my tu robimy?
Ciszej, obmyślam plan.
T- trochę późno.
Prędzej musimy załadować ile się da.
Niestety na ich zdobycze czekają już...
Stop, moi drodzy, nie ruszajcie się. Oddajcie, co macie w torbach, migiem.
Czyli wszystko. Ale czemu sami sobie nie weźmiecie?
Słusznie.
Stop, moi drodzy, nie ruszajcie się. Oddajcie, co macie w torbach, migiem.
Czyli wszystko.
Ale czemu sami sobie nie weźmiecie?
Słuszna uwaga, to już szczyt lenistwa, żeby okradać złodziei. Niestety obudzili się z ręką w nocniku, bo Marcel w międzyczasie zdążył wytresować Kotecka,
Brawo, duży kolego! Zabierz tych dwóch do swoich szefów. Będą z ciebie dumni. I pamiętaj o nagrodzie ode mnie.
który pozbył się konkurencji, a w Ratatunku wszystko wróciło do normy.
No, prawie wszystko.
Podobno zesłali ich do laboratorium.
Tak mi ich brak, że serce mi pęka.
Bądź cierpliwa. Słyszałam, że dobrze ich tam traktują.
Wiem, humor poprawiłaby mi kolacja, którą zamówiłam wieki temu.
O nie, mój mąż jest w tajnym rządowym laboratorium i robią na nim bolesne eksperymenty, jak ja za nim tęsknię, ale bym coś zjadła.
Twój nowy
Przecież każdy porządny kanał musi mieć jakichś hejterów, no nie? Znaczy, może i tak, tylko że ja bardziej nie rozumiem ludzi, którzy właśnie tak robią, bo to jest tak, jak ja bym se, powiedzmy, nie lubiał kanapki z serem, powiedzmy przykładowo, bo w sumie to lubię, ale tak, jem se kanapkę z serem, ale niedobra, ja pierdolę, o Jezu, fuj. I potem sobie robię kolejną kanapkę z serem. Jezu, jakie to jest kurwa niedobre, Boże, obrzydliwe. I robię sobie trzecią i tak w kółko. I to jest właśnie to samo. Znaczy, dlatego ja nie rozumiem Kuby. Skoro pierwszy film mi się nie spodobał, drugi to... No, a, nie wiem, nie wiem, I don't know.
kumpel zamawia jeszcze łososia z Roquefortem. Chyba mu u nas smakuje.
I postaram się go w tym utwierdzić. Zaufaj mi, to najlepszy kumpel w mieście.
Dokładnie. Dokładnie.
Zatem obejrzeliśmy właśnie Szczurka
Ale foreshadowing. To był foreshadowing do Super Mario Bros. Chyba, jeśli dobrze zobacz, jeśli dobrze ogarnąłem. Bardzo fajna stopklatka.
Ratatunka i była to najpiękniejsza rzecz, jaką ostatnio widziałem. Wiem, że najczęściej po prostu narzekam na takie produkcje, ale tym razem mieliśmy do czynienia z dziełem, które zawiera jakiś magiczny pierwiastek, który sprawia, że nie można oderwać wzroku od tego czegoś. I ten polski dubbing to taka wisienka na torcie. Pomimo tego, że ta animacja wygląda jak wygląda, to ja przez te czterdzieści minut bawiłem się przednio.
No i supa, supa Dragon Ballu.